Witam was wszystkich na moim pięknym balkonie. Mamy tutaj ziemniaka. Bardzo fajny ziemniak. Sobie aż wyrósł tam za balkon. Mamy też kaktusika. Bardzo taki duży, ostry. Nie chciałbym się na niego nabić. Mamy takie kwiatki. Mamy taką maciejkę chyba. Z dwóch stron. Takie fioletowe coś. Mamy dwie rodzaje mięty. Tą dostałem od mojej siostry. Była taka. Taka mała. Teraz bardzo urosła. I tu mamy kupioną jakąś podobno mocniejszą miętę. Tu mamy chyba Maggi. No i to Maggi jest. No. Tu mamy ziółko o nazwie kola. I se pachnie kolą. Serio mówię, nie kłamię. Tu mamy takie coś. Nie pamiętam, jak to się nazywa. Nigdy nie mogę zapamiętać. Tu mamy takie liście. Oj. Tu mamy chyba goździki. Tu mamy takie fioletowe kwiatki. One trochę ostatnio umarły. Troszeczkę w ogóle ostatnio zaniedbałem rośliny. Tu mamy takie ziółko. Ono jest taki fajne, fajny ma kształt, fajny ma zapach. Tu mamy truskawkę, na której nie ma truskawek. Tu mamy kwiatki. Tu mamy liście, które dostałem od kogoś. Tu mamy trawę. I nie chodzi tu o trawę do jarania. <laughs> Tu mamy liście z oszołoma. W puszce po tym barku. No i oczywiście papryczki. Te wystawiłem kilka dni temu na balkon. Jakoś sobie radzą, są kwiatki. Na tej tutaj jest papryczka, ale ona to już dłużej stoi. No. I tu też jest papryczka, ona też tu stoi od kilku dni. Zresztą no, ona trochę obumarła, że tak powiem. I to są kwiatki, które kupiłem mamie na dzień matki. I jakoś sobie trochę żyją. Tak wam pokażę jeszcze coś. Mamy tutaj takie coś. Też mami to akurat mi mama kupiła. I sobie jakoś żyje i jest bardzo fajnie. Idziemy dalej, mamy szczotkę. To nie jest roślina. Mamy pomidora. I pomidorek jest bardzo fajny. Chociaż tu jest mało słońca i sobie bardzo powoli rośnie, ale jakoś sobie rośnie, więc to się liczy, no prawda? Liczą się chęci. Czemu to jest obrócone? Dobra, nieważne.